Rozpoczynała jako biuletyn informacyjny gminy, by po kilku latach przeistoczyć się w dwumiesięcznik historyczno-kulturalny. Gazeta Śremska, bo o niej mowa, obchodzi w tym roku 30-lecie powstania. Periodyk wydawany przez Muzeum Śremskie ukazał się do tej pory 362 razy. Gazeta powstała w listopadzie 1990 roku w formie biuletynu informacyjnego samorządu gminnego. W ciągu pierwszych 5 lat zmieniła się jej forma graficzna, treść, zmienili się redaktorzy. W 1995 roku periodyk został włączony w strukturę Muzeum Śremskiego i od tego czasu redaktorem naczelnym jest dyrektor samorządowej instytucji Mariusz Kądziela. Wraz z tymi zmianami doszło do modyfikacji profilu i formy czasopisma.
No, gazeta zmieniła się zasadniczo i radykalnie, bowiem z rodzaju biuletynu samorządowego staliśmy się częścią działalności muzealnej i w związku z powyższym zmienił się profil, zmienił się cel. Gazeta miała być magazynem społeczno-kulturalno-historycznym, a nie dziennikiem czy tygodnikiem. I po drugie, zmiana dotyczyła formy. Z dużej gazety typu płachta przeszliśmy na format B5 z kolorową okładką i takim kompaktowym wnętrzem.
Pierwszy numer po zmianach wyszedł w listopadzie 1995 roku, miał 40 stron i był miesięcznikiem. Funkcję redaktor prowadzącej objęła Barbara Jans, która pełniła tę funkcję przez kolejne 22 lata.
Nie ukrywam, że miałam sporo obaw, czy podołam w ogóle, bo było to dla mnie oczywiście bardzo duże wyzwanie, które realizować miałam przy okazji pracy muzealnej, ale zawsze starałam się to robić z pasją, z jakąś przyjemnością i sprawiało naprawdę wielką radość, ale na początku zastanawiałam się, kto będzie pisał w tej gazecie i dla jakiego czytelnika ta gazeta ma być skierowana.
I udało mi się docierać do takich osób, którym bliska była historia naszego regionu i do osób, które mogły się podzielić swoimi wspomnieniami i otworzyć swoje rodzinne archiwa i bogate, jak się potem okazało, zbiory fotografii czy dokumentów. I ten początek wcale nie był taki trudny, jak się obawiałam. Pisało mnóstwo osób, no to były dziesiątki, niektórych niestety już nie ma wśród nas. Na początku przecież wspaniale pan Franciszek Matuszkowiak opisywał historię tej szkoły podoficerskiej piechoty dla małoletnich numer 2. Pan Franciszek Grajewski zachwycał się Śremem i pisał też o historii przedwojennej Śremu. Doktor Grażyna Perlińska pisała, jak państwo sobie przypominacie, no słynne niezapominajki, czyli urywki z życia wzięte. Pisało tak wielu śremian, że naprawdę przepraszam, ale nie jest sposób ich wszystkich tutaj wymienić, ale to właśnie oni pisząc sprawiają, że nasza gazeta bierze się do ręki z wielką przyjemnością. To oni ocalają Od zapomnienia, bo otwierają swoje rodzinne archiwa, ale też swoje serce i przekazują historię dalej.
4 lata temu funkcję redaktora prowadzącego objęła Ewa Nowak.
Gazeta nie przeszła, że tak powiem, pod moją ręką jakiejś generalnej rewolucji, bo też nie wymagała ona rewolucyjnych zmian. Raczej została poddana drobnemu liftingowi czy drobnym ewolucyjnym zmianom. Pojawiły się pewne nowe rubryki, pojawili się nowi autorzy, aczkolwiek rzeczywiście gazeta nasza od tych 25 lat w Śremskim Muzeum ewoluuje, ale jesteśmy wierni autorom, którzy zaczynali u nas pisać i którzy nadal może jeszcze niektórzy piszą. Ta droga jest taką drogą, którą przechodzimy wspólnie. Te drogi się czasami rozchodzą, czasem potem znowu schodzą, ale też pojawiają się na tej drodze nowi autorzy, młodzi autorzy. Pojawiła się miejsca dla debiutów literackich, śremskich. Opowiadamy o podróżach, opowiadamy o sztuce, opowiadamy od tego roku o muzyce. Pani Ewa Biały ma nowy cykl Wszystko gra. Jest parę nowych rzeczy, ale myślę, że ta gazeta, jej urok, jej siła, jej trwanie to jest właśnie to, że ona po prostu jest taka, jak była.
W 2011 roku Gazeta Śremska została doceniona przez kapitułę konkursu Znak Dobra imienia Romy Brzezińskiej. Redakcja otrzymała nagrodę za konsekwentne towarzyszenie przez 20 lat mieszkańcom miasta w ich codzienności, za odkrywanie skarbów kultury i historii, przyrody i rodzinnych tradycji, za inicjowanie wielu pozytywnych działań na rzecz lokalnej społeczności. W tym samym roku odświeżona została szata graficzna periodyku. Nową oprawę przygotowała Patrycja Łukomska. Niedawno ukazał się 362 numer gazety. Mimo kryzysu prasy drukowanej Gazeta Śremska ma się dobrze, a jej twórcy z optymizmem patrzą w przyszłość.
Używając może niezbyt popularnego słowa o elitarności, ta gazeta jest jakby elitarna w dobrym tego słowa znaczeniu, bo dociera do nielicznej grupy widzów, ale którzy cenią te treści, które podajemy, które są treściami i lokalnymi, i uniwersalnymi. A nie uciekamy również przed nowoczesnością, rozumiemy współczesny świat. Oprócz wydania papierowego można naszą gazetę już czytać w sieci i będziemy do tego zmierzać, aby upowszechniać ten sposób konsumpcji naszych produktów.
Ukazująca się od 30 lat Gazeta Śremska miała 5 redaktorów naczelnych, 2 redaktorów prowadzących, ponad 100 amatorów tekstów, ponad 30 rubryk i cykli.